Witam, witam. Tutaj dominias16. Będę grał w Silent Hill 2. Jestem początkującym programerem. No, chciałbym zobaczyć, jak to jest granie, komentując grę. Nie w ogóle. Z tego, co oglądając na innych programerów, no, pomyślałem właśnie, żeby nie nakręcić jakiegoś tutaj odcinka z Silent Hill, bo w Silent Hill w ogóle fascynuje mnie ta gra. Naprawdę, Silent Hill 2, 3, lecz trójki jeszcze nie przeszedłem. Może będę kontynuował. Wtedy to mówię, w tą akurat dwójeczkę całą przeszłem, bo grałem w sumie na PSC, PlayStation 2. I prawdę mówiąc, fajne zakończenie wszystko. Udało mi się. A teraz lecz wam powiem, że trochę mi się pozapominało. No niektóre rzeczy mogę pamiętać, no, a niektóre się pogubić mogę. No nie wiadomo, jak to będzie, zobaczymy. Więc tylko jeszcze zobaczę, jakie to są opcje. Wszystko chyba dobrze. Tylko ja muszę wyciszyć, żeby mnie za bardzo głos nie ten, no. Dobra. Tak, zapisz sobie. No to gramy, tylko powiem jeszcze, że no, nie grałem w sumie na normalu. Grałem na łatwym poziomie, czyli AC, bo beginner to już w ogóle jest łatwy. Nie będę już taki. Ale mówię, zagram na normalu. A zagadki sobie wezmę na łatwy. Bo nie jestem po prostu jakimś zagadkowym kolesiem, który myśli. Musiał solucji używać. A tu na łatwym jednak trochę łatwiej jest, nie? No dobra. Jest nasza postać. Co to było?
Mary, could you really be in this town?
Nie. Ja już ci mówię, że ona nie jest w tym świecie. Ale ją spotkasz. Spotkamy ją.
In my restless dreams, I see that town, Silent Hill.
Silent Hill.
You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you.
Fajna rzeka.
I got a letter.
Muzyczka jest taka, no trochę
The name on the envelope said Mary, my wife's name.
jakby koniec było filmu.
It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself. A dead person can't write a letter. Mary died of that damn disease 3 years ago. So then, why am I looking for her?
Bo ją kochasz.
Our special place. What could she mean? This whole town was our special place. Does she mean the park on the lake? We spent the whole day there. Just the two of us, staring at the water. Could Mary really be there? Is she really alive? Waiting for me?
Musisz wierzyć w siebie. Właśnie teraz wam powiem, <laughs> żeby nie było pomyłki, właśnie nie wiem, czy to jest... Bo mi się bohater chyba pomylił. To jest James. James, tak? Tak, James, bo już mi się myli. Z czwórki, bo w czwórkę obecnie też grałem. Też mam problemy z przejściem.
No dobra, wzięliśmy sobie mapkę, tak? Dobra, jest mapa, ale... Akcelerator chyba 3D mi nie działa. Chyba przez ten program. Wibracja nie. Czekajcie, tutaj... No właśnie, czemu mi włączyli tekstury? Ma być na... Nie, tu nie będziemy ustawiać. Się boję, żeby nic się nie stało. No mówię, tekstury no 3D no powinno tutaj. No, teraz lepiej mapkę widać. No, taka zamazana była. Dobra, to kontynuujemy. Trochę się zagadałem, <laughs> ale musiałem to ustawić. Dobra, James biegnie. To wszystko dobrze? Tak. James biegnij, biegnij. Się zmęczył, tak? No, dlatego tak biegnie. Dobra. Dobrą sobie porę chyba wybrała, nie? Mogła?
Excuse me,
<gasps> Oh, I'm sorry. I was just...
No, it's okay. I didn't mean to scare you. I'm kind of lost.
Chyba powiem wam, że za głośno
Lost?
się tu przyciszyć.
Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way?
Yeah. It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it.
Thanks.
But
Yes?
I think you'd better stay away. This town, there's something wrong with it. It's kind of hard to explain, but
Is it dangerous?
maybe. And it's not just the fog either.
Okay, I got it. I'll be careful.
I'm not lying.
No, I believe you. It's just, I guess I really don't care if it's dangerous or not. I'm going to town either way.
But why?
I'm looking for someone.
Who is it?
Someone very important to me. I'd do anything if I could be with her again.
Tak.
Me too. I'm looking for my mama. I mean my mother. It's been so long since I've seen her. I thought my father and brother were here, but I can't find them either. I'm sorry. It's not your problem.
No, I hope you find them.
Yeah, you too.
Czekajcie, nie, ja to muszę poustawić, bo mi za głośno mi tu gadają. A to mi przyciszyłem. No głośno strasznie, no. James, James, czym? Dobra, nie ma co tu krążyć, bo to mój czas nam leci, nie? Też mam tak ustawione, żeby mniej więcej nie nagrywać tak godzinami, bo to musiał przesyłać chyba film, nie wiem, kurde, w jeden dzień. Jakby tak na godzinę chociaż ustawił. Temu trzeba szybki party zrobić, tak zwany, nie? Straszne dźwięki Silent Hill. Coś po ziemi chodzi.
Tup, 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 tup. Tup, tup. Mi się tak wydaje, jakby ktoś chipsy zżerał, nie? Ej, gdzie ja zaszedłem? <laughs> A nie, dobrze. Kurde. Mówię, co to za miejsce, nie? Danger, keep out. Ale oczywiście James się nie podda. Wszystkie przeszkody ominie. Biegnij, biegnij, ile sił. Samochodem nie chciałeś jechać, no to teraz musisz się pomęczyć. Ja bym tam w samochód wsiadł i prosto w tą drogę. <laughs> Kij tam na wyżej by się wywalił. Ale to nic. James wolał na pieszo, no to niech teraz biega. Bo aż iść nie będę, nie? I tu tak naprawdę spacerkiem szedł, no to ja pierdzielę. To gra chyba, <laughs> nie wiem, latami by się to przechodziło. Idziemy, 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 panie James się. Czekaj, czy to się nie umie? Nie umiem. Lubię tę amunicję zbierać. No to chyba... Mhm. Amunicja zawsze jest potrzebna, nie? To jest parking. No chyba nie ketchup. Chyba, że ktoś ketchup rozlał. Idziemy, biegnij, biegnij. Koleś. Bo zima nam zostanie.
No, ampułka. Przynajmniej się przyda. Krew dalej widać. Nie, tu dalej nie, chyba źle idę. Dobrze idę czy źle? A nie, dobrze. Save point. Save point nam się nie przyda i tak. Leki sprzedadzą nam. No normal, no, tak samo jak przy sesji. Chyba, że coś tam dalej się tak z tą. O! Się przychodziło, bo już nie wiem. Chyba ty. No, piły nie dali. Chyba, że tą piłę gdzieś ominąłem, a to nie. Nic się nie stało. O! Koleś. Koleś, ubierz się.
Is it dead?
Zdechły.
What the hell is it? It's not human.
Człowiek guma. No to wychodzimy sobie.
Oh, yeah. Hmm?
O!
This thing broken? What the? I better take it anyway. I might need it.
Dobra. Też bym tak chciał, żeby radio przemawiało do mnie.
No chociaż dobrze ma tą pałkę. Gorzej jakbym rękami musiał bić albo nożem. <laughs> No to jednak zmienili tą dróżkę. Dobrze. Przynajmniej jakaś nowość. No była i te kurde stwory głupie. A i mapa mi się otworzyła. To ja do kliniki pójdę. Aha. Wow, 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 wow. Leave me alone. Zboczeńcy stare. Będą mnie gonić. No, powiem wam, nie są trudne te potworki, nie? Potem będą te kurde. No te to jeszcze plują. Ale z tego co tu pisano, to one tylko reagują na właśnie dźwięk i na światło. Światła nie mam. <laughs> No tu widzę, drogi będą pomylone. Nearly bar. A dobrze idę. No, ja muszę do tej właśnie przyczepki iść. No, przyczepa to powinna być, moim zdaniem, chyba że nie wiem, zagadki. Nie, zagadki w sumie te same powinny być. Happy Burger. Nie wiem, gdzie ta przyczepa, powiem wam teraz. Chyba idę dobrym tropem. Halo? Kto tu se kemping zrobił? Aha. Fajnie. Bardzo się cieszę. Będę błądził teraz. Pierdzielaj. Nie chcę z tobą gadać, z tobą też nie. Ślepy zaułek. O nie, na pewno mnie nie dorwiecie.
O, jest nasza przyczepka. Bał się wejść w ogóle. Na sobie leży wiadomość. Mądeczek. No, bar jest zaraz tutaj. Daleko nie mamy. Chyba nie wiem, zapiszę sobie. Różnie to bywa. No. Aha. Dobra, to idziemy do tego baru. Bar zaraz tutaj skręcimy. W lewo. W lewo, dobrze, tak, w lewo. Geje chodzą. No właśnie, tu coś chyba znajdę. O, są! O, dobrze myślałem. Apteczka. Kurde, myślałem, że to nabój. Nie. Ale apteczka jest. Dam się jeszcze jakaś ampułeczki jakieś. To się zabezpieczyć, nie? No i bar. Jest nasz bar. No, fajny bar. Rudera chyba. Było to dziura. No, bo ktoś mądry gazetami wszystko sklejał, nie? Jest mapka. Aha. To jest jak iść do tego parku, tak? Że tu jest wejście przez ten apartament, tak? A tam jest jakiś, nie wiem, znaczek zapytania. No, zobaczymy. Czy to jest to, co myślę. Mhm. Znak zapytania. I apartament. Przez apartament trzeba tam przejść. Znaczy oczywiście Silent Hill, które ma drogi. Popsute są, nie?
No. Dobra, to będziemy prowadzić do apartamentu. Sorki. Nie do apartamentu, tylko do tego znaku zapytania. Chciałbym chodzić po Silent Hill, ale nie chcę po prostu czasu marnować. To bym pozbierał te rzeczy. Nie ma co. Starczy wszystko. Dopiero się trzeba będzie uzbierać gdzieś, nie? Mamy znaczek zapytania. Gdzie to monstrum? Jest tu skręcik zaraz? Jest. To kurde kręci. Koło się kręciło. Dziwne. O! Gówno wstało. Dziękuję za klucz. A ciebie żegnam. To jest klucz do apartamentu, tak? Tak. Dobrze mówię. To idziemy do apartamentu. Tam coś patrzy. Co to? Aha, tam półeczka. Napój. Czyli... To lubię ampułeczkami mówić. W Silent Hill 1 też właśnie były ampułki. To mi tak już weszło. Biegnij, biegnij, James, James, James. Nie, że dobrze mówiłem James, bo kurde, mi się bohaterowie mylą. Właśnie, to coś było? A, wstało gówno. Jest apteczka. Zbieraj. Fuj. On się zżygał na mnie. Kuckaj się. Już musiał włosy umyć. Znów się kółko kręci. Nie, to jakiś robal biegnie. Kurde, kręci się jakiś mechaniczny jakby. Jest apartament.
No wejście jest tam, tak? No dobra, ludziska. To tutaj skończę pierwszy part. Z wami rozmawiał dominias16. No i będą kolejne części Silent Hill 2. No to trzymajcie się. Nareczka.